Otóż w naszym państwie obecnie tak nie buduje się dróg, na jaki to sposób wpadliście, radni kochani, z tamtej z koalicji rządzącej. Otóż wydaje mi się bezzasadnym wydawanie pieniędzy na inwestycję nierealizowaną na naszym terenie, tylko na terenie prywatnym. Ona może będzie za chwilę na naszym terenie, ale przy obecnej symulacji projektowej drogi buduje się inaczej. Drogi buduje się w ten sposób, że szuka się partnera, który jest gotów współpracować i sfinansować w części zadanie zawarte w umowie.
Na terenie gminy Jaraczewo, zresztą na terenie, na którym jeszcze są nieuregulowane sprawy własnościowe, za te same pieniądze możemy wreszcie zrobić osiemset metrów drogi, którą przejęliśmy już od powiatu pleszewskiego, drogi między Kotlinem a miejscowością Suchą, te osiemset metrów i na, zrobimy na drodze, która łączy drogę krajową numer jedenaście z drogą wojewódzką Jarocin Konin, nie pamiętam numeru tejże drogi. Ale z tego, co obserwuję, bardzo się cieszę, że nie byłem radnym w poprzedniej kadencji, bardzo się cieszę, że nie byłem członkiem zarządu, ani nie jestem członkiem zarządu, bo mnie jest po prostu wstyd. Wstyd przed wyborcami powiatu jarocińskiego za to, co wy w tej chwili, panowie, robicie.